Siemano, witajcie, ja jestem Cymbrok, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie wam zaprezentuję nowy serwer na Craftedzie. Tak, na Craftedzie powstał nowy serwer, to jest Survival Extreme jeden siedemnaście kropka jeden. Ale to wszystko zaraz zaprezentuję wam cały spawn, jak tutaj się gra i też myślę, że wybierzemy się poza spawna i zaczniemy trochę swoją grę. Więc polecam oglądać do końca i zapraszam do oglądania. Witam was po raz kolejny na dzisiejszym odcinku. No i dobra, w dzisiejszym filmie zaprezentuję wam cały ten tryb. Ten tryb powstał chyba, nie wiem, w sobotę, w sobotę o godzinie osiemnastej, z czego co ja wiem. E, i, a ja go wam pokazuję chyba w poniedziałek. W poniedziałek. I jak widzicie, cały spawn wam teraz za-, mogę zaprezentować. No jak widzicie, spawn się prezentuje w bardzo fajny sposób. Według mnie to jest najlepszy spawn ze wszystkich właśnie z tych survival extreme'ów. A nagrywałem te survival, każdy chyba survival extreme. Tutaj, o, tutaj jest dwieście kratek i można budować. Jak widzicie, bardzo ładna, bardzo ładna brama taka P V P. Tutaj nie wiem, tutaj jakieś ozdóbki widać. I to jest zapewne strefa V I P-a, tak? Gdzie tutaj, tak, tutaj, tutaj mamy strefę V I P, do której ja nie mogę. A, <clears throat> właśnie. Nie mogę, nie mogę do tej strefy V I P. Tutaj mamy informacje, informacje są właśnie chyba te same jak na każdym survivalu. Tutaj też możecie sobie je przeczytać, kiedy jesteście nowymi graczami. E, tutaj się spróbujemy przejść, tutaj chyba nic nie ma, nie, tutaj po prostu, a w sumie taką ścieżeczkę tutaj mamy. No bardzo, bardzo ten spawn. Na pewno najlepszy ze wszystkich spawnów, tutaj jakaś ławeczka nawet. E, kurczak, ale to kurczak chyba się sam zrespił. No i tutaj jeziorko możemy sobie wziąć i tutaj połowić węd-, wędką, ale ja ła-, wędki nie mam. Bo, bo ja tutaj dopiero zacząłem grać, jak widzicie, to jest moja pierwsza reakcja na ten tryb, jeszcze wcale tutaj nie grałem. Dopiero jak się od razu połączyłem z, serw-, z tym serwerem, no w sumie dużo musiałem czekać, żeby się połączyć z tym serwerem, bo to jednak jest Crafted i tutaj każdy nowy tryb ma przepełnienie graczy, no jak widzicie, przepełnia-, serwer cały jest przepełniony, musiałem dużo czekać. O, jeszcze pewnie na, na was może ciekawić mój skin, tak, Nare-, e, nareszcie sobie zmieniłem ten swój nick. Zmieniłem nick, jak widzicie, sobie napiszę. No, mam nick w Minecrafcie Cymbrok. Myślę, że nick jest akurat fajny, taka nazwa. Nie mam, nie mam V I P-a, jak mówiłem. To nie wiem, jak, jakim cudem mi się udało dostać. Ale dobra, jak tutaj widzicie, tutaj mamy, bardzo mi się podobają te takie zastosowania. Niezwykłe potki, tylko właśnie nie wiem, bullhackiem to można nazwać chyba tak. I właśnie nie wiem, o co chodzi. Tutaj mi się ciągle wyświetla tutaj, że jakieś, nie wiem, jeden na sto dwadzieścia osiem graczy śpi. Napiszcie, o co chodzi, jak tutaj gracie. Tutaj jak widzę mamy wejście, nie, na, na mur akurat tutaj nie można wejść, a tutaj jak widać mamy taki pagórek, nie wiem, tutaj jakiś kaldron, no i o, fa-, bardzo fajne główki też mi się tutaj podobają. No i kolejna właśnie taka brama na wejście na całego spawna. E, w sumie, o, dobra, otw-, otwórzmy, otwórzmy kita, kit gracza. E, nie możesz tutaj tego, jak tutaj kit gracz. No dobra, trzeba wpisać komendą kit gracz. To nie jest jak na jeden czternaście, że klikasz. Dobra, zaraz zobaczymy, czy są tutaj jakieś inne kity, co tutaj w ogóle można dostać. E, ja bym chciał, myślę, że... Mm, kurde, blok szmaragdu. No mało użyteczny, ale może się przydać.
Spoko, zobaczmy, jak tutaj wymieniarki się prezentują. O, fajnie użyli te kwiatki te nowe, one są fajne, podobają mi się na, najbardziej ten efekt tych pikseli, jak one spadają. I tutaj do wymieniarki wchodzimy. Dobra, nie, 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 kurczę, wszedłem tutaj do wymieniarki, nie, teraz nie wyjdę. Czekajcie, chyba na jeden było sa-, o, właśnie, taka komenda była, slash spawn. I właśnie jak widzicie, ktoś tutaj chciał mnie, o, jeszcze prosi, daj coś. No dobra, ja wyjdę pod komendą slash spawn. Cieka-, jestem ciekaw, czy poza spawnem możemy tą komendę używać. Sprawdzimy oczywiście w dzisiejszym filmie, bo w dzisiejszym filmie zamierzam wszystko sprawdzić. Tutaj mamy taki ender chest jak chyba na każdym survivalu. No i spoko. Bardzo fajnie, że zrobili w, w tych wymieniarkach komendy slash spawna. Bo tutaj serio gracze czasami więzili. Ja też miałem w sumie te, dużo takich sytuacji na jeden czternaście, że ja sobie wchodzę, chcę wyjść, a tu jakiś gracz mi tam zajmuje wymieniarkę. No nie jest to fajne. I dobrze, że takie właśnie coś zrobili. Tutaj chyba wszędzie te same wymieniarki mamy, jeszcze nie wchodziłem do nich. A no, to w sumie fajnie tutaj przez szkiełko się rzuca, widać ewidentnie ten, dobra, wyjdźmy stąd. I tutaj pewnie widać tutaj kolejne wymieniarki. Wymieniarka numer trzy, wymieniarka numer cztery. E, tutaj nie, tutaj mamy pewnie jakiś lasek. Publiczna skrzynka, tutaj możemy zostawić rzeczy, może, może tutaj można w tym po prostu znaleźć wszystko. Wszystko po prostu w tej skrzynce można znaleźć. Kolejny ender chest widzę i kolejne wyjście na, na, na strefę P V P. Myślę, że fajnie. O, ej, o kurczę, ej, tego zastosowania to jeszcze nie widziałem, now, nowe, oglądam, o, bu-, build hacki, dużo build hacków widziałem, ale takiego build hacka fajnego to akurat nie widziałem, fajnie, pre-, fajnie mi się to podoba. Te dri, chyba to są drip, drip leaves, tak, to są chyba drip leaves. Dobra, teraz i tutaj pewnie kolejny pagórek i tutaj możemy wejść na, na dach kościoła. O, w sumie zoba-, zobaczymy, jak to się, jak tutaj dachy te ci budowniczy serwera zrobili. No, dach też widać, że wykończony, wykończony po brzegi. Tutaj skoczmy. Mm. Po prostu da-, dachy też fajne są. Tutaj widać fajne zastosowanie z tymi, yy, jak to ogniskami, tak, ogniskami. O, jak widzę, tutaj my też mamy różdżka teleport, pewnie to jest, tak, to jest kord T P, na randomowy kord może nas tepnąć. To jest różdżka, która tepa nas na spawna. O, pewnie się możecie zapytać, czy bym chciał zrobić z tego serię. serię. No, od serii jeszcze z tego survivala nie myślę, ale myślę, że e, myślę, że na razie nie myślę, ale myślę, że zrobię. Wiem, to dziwnie trochę brzmi, ale bym chciał zrobić z tego serię. Tylko na ten tryb się bardzo, bardzo długo czeka, żeby tutaj wejść. No to nie wiem, ale w sumie bym, w sumie V I P-a, no w sumie z V I P-em to by było prosto. Klikasz i już jesteś na serwerze. No to nie wiem, może jest du-, duża szansa, że właśnie z tego trybu będzie seria na, no, nowa na kanale. Tutaj widać, że kolejne wyjście ze spawna. No to dobra, już chyba całego spawna wam zaprezentowałem. Teraz bym chciał wyjść poza spawna i zaprezentować... O, w sumie, a dobra, tutaj byliśmy.
I zaprezentować właśnie te tereny poza spawnem. Tylko kurde, tutaj trochę niebezpiecznie jest. Ale w sumie dobra, wyj-, wyjdźmy. Mam nadzieję, że nikt nie, nie będzie atakował. No spoko, nikt nie atakuje. No tutaj widać jakby, nie wiem, jakieś, nie wiem, kamieniołomu, czy jakieś tam góry kamienne małe. Ale serio, myślę, że bardzo fajnego klimatu to nadają. Myślę, że on nie będzie nas gonił, czy będzie nas gonił. Jak tak, to trzeba uciekać. Dobra, nie będzie nas gonił, to spoko. E, tutaj chyba nic nie mamy, ale tutaj mamy wioskę. Wioska chyba jest na każdym survivalu extreme przy spawnie. Ale pe-, zapewne, zapewne wiem, villagerowie są tutaj pozabijani już. Czy to w ogóle nawet nie było villagerów. Dobra. Jak widzimy, komendy slash spawn nie możemy użyć poza, e, poza spawnem. Możemy ją użyć tylko na spawnie. Właśnie, żeby z tych wymianarek wyjść. Jestem ciekaw, jak się prezentują tutaj tereny wokół spawna. Bo tego to jeszcze tutaj nie sprawdzałem, a jestem ciekaw, jak tutaj te tereny spawna. To dobra, przejdźmy się tą ścieżką, bo widać, że no, ścieżka bardzo długa. Ej, kurczę, to się ciągnie i ciągnie, już idę tam z minuta, to jeszcze się ten spawn nie skończył. Dobra, ale tutaj, a, już widać już pierwsze zgrifowane tereny, jak widzę. No to, to już tam, nie wiem, max dwa tygodnie już ca-, całe, całe tereny, myślę, że pięćset kratek wzdłuż będą, wszystko będzie zgrifowane przez graczy. O, tutaj już zapewne można budować, tak, tutaj już możesz swobodnie budować. W sumie może nie, Kowalo na pewno zniszczyli, już jest ograbiony dawno. W sumie zjem coś, bo tutaj zaraz nie chciałbym deda walnąć, nikt nie goni mnie, no spoko. Ale nie no, widać, że na, ra-, na razie się prezentuje znośnie to. Ale za dwa, y, z-, przyjdę tutaj za dwa tygodnie i będzie wszystko zgryfowane zapewne. Dobra, ja wracam za spawna, to trochę zajmie. Niestety. Co to jest? Zabezpiecz-, zabezpieczony tutaj P V P jest nadal włączony. A dobra. Never mind. Teraz wybiorę się na drugą stronę spawna. Bo tutaj mamy parę wyjść i w każde to wyjście bym, w każde te wyjście bym chciał wyjść i zobaczyć, czy coś tam jest, jakieś fajne budowle czy coś. Bym chciał wam całe, ca-, cały ten serwer zaprezentować. No znaczy całej mapy wam raczej nie zaprezentuję, bo to, nie, nie wiem, to by było z dziesięć godzin schodzenia po tej mapie, nie wiem ile ta mapa ma. W sumie jestem ciekaw, napiszcie w komentarzach jak możecie i jak wiecie, ile ta mapa ma kratek, bo w ogóle nie wiem ile te na, na ekstremach kratek mają te mapy, a jestem ciekaw. W sumie nie wiem, ta, ta mapa na pewno chyba ma dużo, tutaj dużo graczy gra. Raczej tutaj dużo kratek dali tej mapie, żeby tutaj, e, bazy się nie spotykały. Dobra, teraz najtrudniejszy chyba etap, e, etap początkującego gracza, wejście na spawna. W sumie też jestem ciekawy, czy tutaj już jajko smoka zostało zebrane, bo jak możecie wiedzieć, że jajko smoka się respi chyba, tak, respi się tylko raz, po pierwszym zabiciu smoka się tylko jajo smoka respi. Jestem w sumie ciekaw, czy ktoś już te jajo zdobył. No zapewne tak, już są na, y, już tacy prosi z tymi V I P-ami plus, już to zdobyli, ale jak taki, jak taki ktoś ogląda, kto już zdobył jajo smoka, to niech napisze w komentarzu, bo jestem ciekaw. Już te jajo smoka zostało zdobyte, ale zapewne też zostało zdobyte. Dobra, wy-, y, jestem ciekaw tym, e, tego wyjścia. O, w sumie tutaj, dobra, tutaj trochę niebezpiecznie jest wyjść, ale tutaj pe-, zapewne jest to samo wszystko.
E, no to, no to chyba za, zapewne jest to samo. Dobra, spróbuję z tamtym wyjściem wyjść. Tu już widać, że tam wszystko jest to samo. Ale to tym, e, tutaj chyba było takie jedno wyjście, taka skrytka mała. To tutaj spróbujemy tym wyjść. Na sam koniec oczywiście szpital zwiedz-, zwiedzimy, bo też jestem ciekaw, jak tam w szpitalu. Co tam zrobili. Dobra, wychodzimy. A tutaj raczej też będzie to samo. Dobra, jak tam widzę, to tu już, jak widzicie, ścieżka się ciągnie już do, do samego końca strefy P V P. Dobra, teraz, mój, teraz odłożę ten chlebek, bo ten chlebek jednak trochę jest potrzebny tak na początek gry i się zabiję, bo jestem ciekaw, co tam serio w szpitalu jest. Bo w, w szpitalu jeden szesnaście, z czego co pamiętam, to tam mieliśmy parkour na dole i to właśnie było fajne. Kiedy ktoś trafił do szpitala, to jakby nie było tak jak na przykład na szpitalu jeden piętnaście, że trzeba tylko stać, tylko sobie można parkour poprzechodzić. I to akurat fajne było. Zobaczmy, jak na tym będzie. To pójdźmy tutaj się... To, to chyba, to ch-, zabi-, y, z-, um, e, zginięcie na tym serwerze to chyba nie jest trudne, wystarczy sobie tutaj tak stanąć. No, dobra, stoimy sobie, nawet się odwrócimy no i czekamy, aż zginiemy. Ej, w sumie... Ej, dobra, tego to się akurat nie spodziewałem, że tak nie zginę. Dobra, tutaj niech, niech on nas uderzy, no, dobra. Ej, zobaczmy. O, o kurde. To tak, takiego fajnego wyglądu to się nie spodziewałem, serio, fajnie tutaj jest. Wszystko na pewno jest urządzone. Tutaj nie, tutaj widzimy, nie, to jest chyba polerowany kwarc, nie wiem, czy, nie, to nie jest, nie wiem, ale to jest chyba jakiś wygładzony kwarc, czy coś takiego. Tutaj widzimy, że dużo łóżek, pewnie jakichś szpitalnych tutaj jest. No fajnie, przytulnie tutaj jest na pewno. Wszystko jest zagospodarowane. Dobra, zejdźmy tutaj na dół. Tutaj założę się, że będzie jakiś parkour, czy tam dropper. Tak, parkour, świetna zabawa na zabicie czasu. No właśnie, tak, takie coś, takie właśnie szpitale lubię na Craftedzie. Tutaj można sobie zabić czas. Dobra, zejdźmy. Cyk. Dobra, myślę, że przejdziemy ten parkour, bo on nie jest taki trudny. Ciekawe, ile tutaj jest się w szpitalu, zapewne pięć minut, tak jak na każdym. Serio? Kurczę, jak mogłem tak spaść, teraz muszę wracać, ale dobra, chcę przejść ten parkour. Bo ten parkour mi się wydaje fajny, to wejdźmy jeszcze raz. Spróbujmy przejść. Bo teraz to przez moją głupotę to zlamiłem. E, a, tu jest checkpointy nawet mamy. Co niektóre miejsce, cyk. Dobra, teraz to wolę, ro-, ro-, wolę robić powoli, żeby nie spaść. Bym chciał to przejść. Cyk. Cyk. No pyk, dobra. Parkour nie jest taki trudny. Kurczę, teraz jak tutaj? Tutaj musimy double jumpa wykonać. Aha, a dobra, tutaj na szczęście mamy checkpointa. Myślę, że tutaj musimy w taki sposób to wykonać. Cyk i cyk. Kurczę, popróbuję parę razy, aż mi się uda. Dobra, za piątym razem mi się udało, czy tam za szóstym, nie liczyłem tego akurat. E, tutaj widzimy, że taka mała trzysta sześćdziesiąt, nie, tam, nie wiem, sto osiemdziesiąt, no nie komentujcie, sto dwadzieścia, serio, nie, nie znam się na takich rzeczach. Cyk, teraz tu wejdźmy. No i jesteśmy na samym kamyczku. O kurde, tutaj też double jumpa, chyba, okej, ładnie, udało nam się. I teraz tutaj, cyk. Jesteśmy na kolejnej górze. Kurczę, duży ten parkour jest. Zapewne go zrobili, nie wiem, na pięć minut, tak, żeby to te pięć minut zabić czasu.
Dobra, jestem ciekaw, co się znajduje na końcu. Czy jakaś tabliczka, może jakieś diaksy, ale dia- to akurat wątpię. By był łatwy sposób na zarobek. A, no i dobra, zrobiliśmy kółeczkę. No i spoko, myślę, że już wam cały tryb w dzisiejszym filmie zaprezentowałem. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę i ocencie oczywiście w komentarzach, bo jestem ciekaw, jak wy oceniacie ten spawn, ten cały tryb jeden siedemnaście. Napiszcie, czy już na nim gracie, macie swoją bazę, czy zabiliście smoka. No, a ja się z wami żegnam. Oczywiście zostawcie suba, podobnie do stu subów i łapeczkę w górę. No, a ja się żegnam już. No i cześć.